Świętujemy dziesiątą jubileuszową edycję konferencji LUMEN, organizowanej przez P C G Academia oraz Fundację Rektorów Polskich i Times Higher Education. Mieliśmy okazję wysłuchać panelu na temat umiędzynarodowienia szkolnictwa wyższego, a, a także odbyć ceremonię związaną z wręczeniem statuetek dla instytucji i osób, które przyczyniły się do szybkiego rozwoju szkolnictwa wyższego w Polsce.
Most ideas do not come from people talking, they come from people listening. And this conference was set up with that in mind. Um, it was set up um, ten years ago um, to bring together people to talk, to listen, to learn, um, to really form um, a community that was a learning community, but one that was also willing to discuss some of the tough issues um, that higher education was facing, either at an institutional level or at a systematic level um, here in Poland. Um, I think we've accomplished a lot during these ten years. Um, we still have a long way to go, but it's been one of the better um, conferences um, and venues for people to get up, to express what's going on, um, what they need help with, um, the things that they want to focus on, um, and bring parties together who can help solve some of those problems.
Dzisiaj czterdzieści cztery polskie uczelnie dostały nagrodę z, z naszych rąk decyzją angielskiej firmy rankingowej i jak widziałem, z wielką satysfakcją przyjęły to poświadczenie swojej pozycji międzynarodowej. To jest jedno z tych dokonań Lumen, o których warto pamiętać.
Lumen to doskonała okazja do tego, żeby spotkać się z przedstawicielami społeczności uczelnianej dla firm, które oferują usługi i produkty I T właśnie dla tego rynku. Podczas każdej edycji Lumenów mamy taką specjalną strefę partnerów, w ramach których ustawione są stoiska, odbywają się różne, różnego rodzaju prezentacje produktowe. Firmy mają okazję nawiązania bezpośrednich relacji z przedstawicielami uczelni na różnych stanowiskach. Są to rektorzy, prorektorzy, kanclerze, dyrektorzy I T, więc bardzo relevantne środowisko do tego, żeby rozmawiać o tego typu rozwiązaniach.
Dlaczego warto bywać na konferencji LUMEN? Dlatego, że dają one dostęp do najlepszych praktyk, do najnowszych trendów i do najbardziej udanych wdrożeń w sektorze szkolnictwa wyższego. Dają one także dostęp do narzędzi, które są potrzebne, a wręcz niezbędne, aby w najbardziej innowacyjny sposób doskonalić swoje systemy zarządzania wszystkimi jednostkami uczelni i szkolnictwa wyższego. Zapraszamy na kolejne edycje konferencji LUMEN.